Bardzo się cieszę, że to tak prężnie się rozwija, że tak naprawdę kryptoekipa no, robi niesamowite, niesamowite kroki do przodu i ten event wygląda naprawdę na poziomie światowym. Więc ja jestem dumny z chłopaków, bardzo mi się podobało. Fajni prelegenci, fajne expo, bardzo dobra organizacja, wiem, ile ich to pracy kosztuje. Tam Robert to prawie ledwo stał. Bidula nie spał pewnie ze dwie noce przed eventem. Tak to się dzieje, tak to się dzieje. Organizacja takich wydarzeń wiąże się z dużym wysiłkiem i z olbrzymim wkładem pracy, też i trochę zdrowia, ale robimy to po to, żeby dać fajne, fajne wydarzenie, żeby społeczność była zadowolona i żeby nieść tą pieśń kryptowalut, adopcji kryptowalut i edukacji w przestrzeni Web3 i blockchain dla naszej społeczności.
No i widzicie, po części już Dawid zdradził tutaj kilka tajemnic organizacyjnych takiej konferencji. Ja też miałem okazję być współorganizatorem kiedyś takiej konferencji, tak jak mówisz, kosztuje to czasu, nerwów, biegania, załatwiania wszystkiego, żeby wszystko dopiąć na wysokim poziomie, żeby to jakoś wyglądało, więc tutaj szacun dla chłopaków, szacun dla każdego w sumie, kto organizuje jakiekolwiek wydarzenia, bo jakie by to wydarzenia nie były, gdzie by się nie odbywały, to zawsze to kosztuje po prostu czas, no i nabieramy pewnego doświadczenia. I tak jak mówisz, chcielibyście się dzielić tymi kryptowalutami, tą przestrzenią krypto, możliwościami, które przede wszystkim pojawiają się dla nas z roku na rok, wydaje mi się coraz większe, bo ten rynek krypto coraz bardziej jest ugruntowany i taki stabilniejszy, może nie do końca, ale coraz bardziej niektóre rzeczy są tutaj przewidywalne i można sobie długoterminowo zaplanować jakieś działania związane z tym rynkiem, pomijając tutaj niektóre projekty, co pojawiają się tylko na parę minut. I jakbyś mógł powiedzieć, co nas czeka tak naprawdę tutaj na NBX-ie tegorocznym. Michał też tu ma kilka pytań przygotowanych, więc pewnie je zada, ale tak po prostu pokrótce, czego możemy się oczekiwać po prostu po evencie NBX, czy są jakieś nowości,